Ten podcast ma charakter wyłącznie edukacyjny i w żadnym wypadku nie stanowi ani nie zastępuje porady prawnej. Otrzymałem zieloną kartę na bazie małżeństwa z obywatelem Stanów Zjednoczonych i za około rok upłyną trzy lata, odkąd zostałem stałym rezydentem. Zamierzam zatem ubiegać się o obywatelstwo Stanów Zjednoczonych. Obecnie mam dwuletnią zieloną kartę, której ważność upłynie za kilka dni. Słyszałem od znajomych, że Urząd Imigracyjny ma obecnie duże opóźnienie z procesowaniem aplikacji o odnowienie zielonej karty i czas oczekiwania na decyzję w tej sprawie trwa ponad dwa lata. W przeciwieństwie do wniosków o odnowienie zielonej karty, słyszałem, że podania o obywatelstwo rozpatrywane są w ciągu kilku miesięcy. Chciałbym dowiedzieć się, czy jeżeli za niedługo będę kwalifikował się już do wystąpienia o obywatelstwo, to czy muszę koniecznie odnawiać tę dwuletnią zieloną kartę, czy może lepiej ominąć ten krok i od razu złożyć podanie o obywatelstwo? Wniosek o usunięcie warunków z zielonej karty to nie to samo, co wniosek o jej odnowienie. Obecnie ma Pan warunkową zieloną kartę, która wygaśnie równo po dwóch latach od momentu wydania, jeżeli nie złoży Pan odpowiedniego wniosku o usunięcie warunków. Do obu procedur są wymagane inne formularze i dokumenty. Aby zapobiec wygaśnięciu tymczasowej zielonej karty, musi Pan najpierw złożyć podanie o usunięcie warunków, a dopiero potem będzie Pan mógł ubiegać się o obywatelstwo na bazie małżeństwa z obywatelem Stanów Zjednoczonych. Podanie o usunięcie warunków należy złożyć w ciągu dziewięćdziesięciu dni przed upływem terminu ważności warunkowej zielonej karty. Tak więc powinien Pan zrobić to jak najszybciej. Do podania należy dołączyć opłatę, kopię zielonej karty oraz jak najwięcej dokumentów na dowód, że małżeństwo, na podstawie którego otrzymał Pan zieloną kartę, było zawarte w dobrej wierze. Po złożeniu podania okres procesowania tego typu wniosku przez Urząd Imigracyjny jest faktycznie obecnie bardzo długi. Obecnie czas oczekiwania na decyzję wynosi ponad dwa lata. W międzyczasie otrzyma Pan z Urzędu Imigracyjnego list potwierdzający wpłynięcie podania, którym może Pan posługiwać się wraz z przeterminowaną zieloną kartą w celu potwierdzenia statusu stałego rezydenta, na przykład do podróży i do pracy. W rezultacie trzyletni termin do ubiegania się o obywatelstwo na podstawie małżeństwa z obywatelem Stanów Zjednoczonych upływa zwykle w czasie, gdy wnioskodawca wciąż jeszcze oczekuje na usunięcie warunków z dwuletniej zielonej karty.
Ponieważ nie można otrzymać obywatelstwa przed usunięciem warunków z zielonej karty, decyzja o usunięciu warunków stałego pobytu musi zapaść jako pierwsza. Jeżeli zatem wystąpi Pan o nadanie obywatelstwa po trzech latach małżeństwa, spowoduje to skonsolidowanie obu spraw: wniosku o usunięcie warunków z zielonej karty oraz wniosku o nadanie obywatelstwa i zostanie wyznaczone jedno spotkanie z urzędnikiem imigracyjnym, tak zwane interview, podczas którego zostanie najpierw rozpatrzony wniosek o usunięcie warunków z zielonej karty, a następnie wniosek o nadanie obywatelstwa. W celu uzyskania więcej informacji w tym temacie zapraszam również do wysłuchania moich innych podcastów dostępnych na stronie w w w kropka piasecka law kropka com.
Nazywam się Agnieszka Piasecka i jestem polskim adwokatem na Florydzie. Aby umówić się na pierwszą bezpłatną konsultację telefoniczną, zadzwoń na siedem dwa siedem pięć trzy osiem cztery jeden siedem jeden lub osiem jeden trzy siedem osiem sześć trzy dziewięć jeden jeden.